Witam w pierwszym odcinku czegoś tam. Tyle. Nie mam pojęcia, co będę robić. Po prostu uznałem dzisiaj, że włączam sobie tą grę. Jako że jest ta wersja, o! Jest taka wersja prima optimizowa. Jakiś Minecraft Infinity. Jakoś tak to się nazywa. To znam, że w sumie czemu nie, ja zawsze lubiłem te światy. Mają one sobie coś takiego. No, będę sobie sprawdzał, bo w sumie czemu nie. No ładnie. Tak trochę, jak to powiedzieć. Ciekawe, co jest tam pod spodem. Wow! Ha! A tu nowy biom, dobra. Moment. Okej. No, powiem szczerze, ciekawa zmiana. Można powiedzieć, że nie. W ogóle tutaj wszystko jakoś dziwnie otoczone. Aha, bo my nadal jesteśmy w tym szkle, jeżeli rozumiem. I tak, tutaj jesteśmy w szkle jeszcze. O, na przykład tu już nie. No dobra, lećmy do następnego świata. Jaki tutaj można dać? Okay, zobaczymy, co to będzie za świat. No cóż, ciekawy. Nie no, brzydki ten świat jest akurat. Wiem, że jest jakiś taki ciekawy z kolumnami, ale one nie są zbyt ciekawe. Warp Lama? Coś takiego było też? To nie to! <laughs> Ale wygląda nie mniej ciekawie. W ogóle jestem ciekawy, jak to generuje się. Na jakiej podstawie coś takiego się generuje. Co to w ogóle jest? Tutaj wygląda typowo, jakby jakieś pomieszczenia były. No ładnie, powiem szczerze. Jeszcze co to statek? Statek. No, czyli tutaj są też statki. A dopiero od pewnego poziomu. Nie są takie jak tam. Wow, a tutaj coś jeszcze innego.
No jest ciekawy, czy tutaj się zmieniają jakoś biomy, więc tepnę nas tyle. Tutaj damy 50, a tutaj damy też 10 tysięcy i będzie dobrze. No proszę, tutaj się zmieniają te biomy. Ej, no tego to się nie spodziewałem. Ej, no to to jest ciekawe, to muszę przyznać. Nie wiedziałem, że te biomy się zmieniają. Byłem pewny, że to działa tak, że tu jest jeden biom na całą tą mapę i koniec, a tutaj się okazuje, że jest ciekawie. No dobra, to przejdźmy jeszcze dalej. Będziemy na jakimś innym biomie? Nie, wróciliśmy. Chociaż z drugiej strony trochę tak i trochę nie. A co to jest to? No, <laughs> wygląda to dziwnie. Oby akcja. No powiem szczerze, takim miejsc się nie widuje. No dobra, to lecimy dalej. Warp. O. Tu nic nie będzie? Chyba nic. No dobra. Co mamy dalej? Ja wiem, co mamy dalej, bo nic nie widzę. Chyba jeszcze się nie załadowało. No. Okej, nieważne. Oj, ten świat się długo regeneruje, więc... No i wypadliśmy poza świat. Dobra. Warp. Może teraz... Sprawdźmy coś takiego. Okej, to wygląda dziwnie. Wow! <laughs> Widział ktoś kiedyś takie efekty? W Minecrafcie? Ja jeszcze nie widziałem. O matko. Tutaj coś mryga i tak dalej. Ciekawe mnie, co się stanie, jak w takim świecie polecimy na ogromną odległość. Nie, ten świat jest bardzo podobny. Chociaż nie, zmienił się biom, zdecydowanie widać zmianę. A w ogóle mamy tu gdzieś napisane, jaki to jest biom? Nie widzę tego.
Facing East. Biome Jungle Age. Okej, jesteśmy w dżungli? No to ciekawa dżungla jednak. Oj, są kopalnie w ogóle. Okej. Patrz, czy... Warp. Co by tutaj wpisać? Nie wiem. R, K, P, T, S. O, wiem. Aż się zacięło gra. Zupełnie nie działa. Gra mi się zacięła. No nic, poglądajmy to. Coś. To chyba przez te efekty. To jest zupełnie inny biom. Wow, wow, wow. No i gdzie? Nie ma tutaj nic? Pusty świat zupełnie? Warp. Kali. No, no dobra, coś już mamy. To jest biom. Generate. Coś tam, coś tam. O, co to jest to? To są te... Nie, ale wygląda ciekawie. No dobra. Co my tu mamy? Warp, nie wiem. Dead. Się zaczęło zacinać. Locate. Village. Nie ma. Warp. Spróbujmy znaleźć jakiś taki seed. No dobra, to wygląda też ciekawie.
Wszystko stworzone z miodu i z tych. No te światy potrafią być dziwne. To trzeba przyznać, że one potrafią być dziwne. O, na przykład ten. Dziwny. Dziwny taki świat. Warp. Telefon. O, mamy tutaj jeszcze coś innego. No takie też się nie spotyka zbyt często. No dobra, zobaczmy dalej. Patrzę tak. Obiektywnie myślę, czy się biomy zmieniają. Powiadam, że się zmieniają. W teorii można grać na tych światach. Warp. Świat dziewiątek. Wow. Są te bazaltowe, te. Myślałem, że one nie były dodane w tym. Być może były, być może bastiony nie były dodane. Wow. No. Muszę uciekać, bo... Warp. O, nie no, to jest prawowity warp. To trzeba sprawdzić. No, w sumie... Jakby się tak nad tym zastanowić. O, jest księżyc, nie zauważyłem go. Tutejszy świat się składa z czegoś dziwnego. Są kopalnie. Zwyczajny świat, tylko że... Niezwyczajny. Wszystko z zrobionego kamienia. Nie ma tu rud. Dodatek... O! Mushroom roll. A powyżej mamy coś z biomami i statkami. To jest dopiero ciekawość. Wow! A tutaj mamy wszędzie odkryte kopalnie. Nie, to nie są odkryte kopalnie. To nie wiem w sumie, co to jest. A co to jest to?
No, mniej więcej tak to wygląda. Jeszcze sobie tylko sprawdzimy, nie to. Co by było, gdybyśmy się tepnęli gdzieś dalej? Czy też nas spotka jakiś nowy biom? West, North, West. Nie, tutaj się akurat ciągnie ten. Chociaż nie jestem pewien, czy to ten, no ale wątpliwe, że to inne mogą być. Nawet kopalnia jest. No dobra, lecimy dalej. Warp. RTX 3080. Zobaczmy, gdzie trafimy, bo u nas go nie ma na przykład, ale może tu będzie. Wygląda, jakbym do endu trafił. Ale tak jest z wodą. Ciekawy end. Warp, warp, warp. Coś dobrego dla każdego. O, dobra. Co my tu mamy? Jakieś dziwne ściany. A w środku spawnery. A kogo? Zombie. Dobra. Czy to jest w miarę normalne? No, ile uznamy, że to wszystko, co tu się dzieje, jest normalne. Jakieś słupy. A w środku spawnery odkryte, zrobione z netherracka. Nie, z cobblestone'u akurat. To jest akurat normalne, ale tak poza tym to nic tu nie jest normalne. Go, go. Idź, idź. Co jeszcze tu mamy? Pod tym mamy oczywiście. Jak żeby inaczej. Co mamy tutaj? A, właściwie dalej to samo. Ale się zmieniło coś. Jest inny świat. Warp. Może jakaś wioska będzie? Niestety nie ma. I są jeszcze dziwne kolumny. W środku tego. Ciekawostka. Warp, her. Dobra, ostatni warp. Takie coś bardzo losowego. Bardzo. Okej.
Wow. No, ten świat jest świetny. No, ten świat jest po prostu wybitny. Aż sobie sprawdzę, jak bardzo się on ciągnie. Wow. <laughs> Nieskończona lawa. Ale występuje tu woda. Tutaj nawet występuje szkło. Właściwie no nawet nie nawet, tylko po prostu występuje. Właściwie to zobaczę, jak to wygląda. Trzeba przyznać, że wygląda dosyć ciekawie. Chodzenie w takich kopalniach. No, muszę przyznać. A seed? Można tutaj? Tak. Ale nie jestem <laughs> pewien, czy się wygeneruje cokolwiek. Wow! Ile potworów. Jakie dźwięki. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie dzięki, cześć. Pa, do zobaczenia.